Z tej strony Spodek, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw LEGO Star Wars o numerze siedem pięć dwa dziewięć pięć Millennium Falcon Microfighters, więc zaczynamy. W zestawie dostajemy jedną minifigurkę Hana Solo z czwartej części Gwiezdnych Wojen z Nowej Nadziei. Tak oto się prezentuje. Ma niebieskie spodnie z paskiem, całkiem ciekawe. Ma taką fajną czarną kamizelkę, taką beżową koszulę i ma fajne takie włoski. Ma alternatywną twarz. Tak oto się prezentuje. Okej. I jeszcze ma taki mały pistolet. Okej. Przejdźmy do Sokoła Millennium. On też jest ze czwartej części Nowej Nadziei. Jest bardzo szczegółowo zrobiony. Tutaj zacznijmy od tyłu. Ma takie dopalacze, żeby szybciej leciał. Tutaj ma taką ciekawą antenę. Stud shootery oczywiście strzelają w jednym strzale. Oczywiście działa wszystko. Tutaj możemy włożyć naszego Hana Solo. No i tutaj jednym klockiem, który ma nadruk, oprócz minifigurki, jest taki klocek z kabiną Sokoła Millennium. Oczywiście starano się otworzyć mały Sokół Millennium w skali mniejszej niż ten największy Sokół Millennium. On jest przeogromny, a ten wyszedł też bardzo fajnie i szczegółowo, za co bardzo polecam ten zestaw, no bo można łatwo zdobyć Sokoła Millennium i Hana Solo. Jeśli Wam się dzisiejszy odcinek spodobał, zostawcie łapkę do góry i jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie kanał. I pa!